Kochani, witam Was bardzo serdecznie na naszym dzisiejszym nagraniu. Dzisiaj zrobimy nagranie Wybierz szczęśliwą kartę. W tym nagraniu wy, wybierzemy kartę, która w tym miesiącu styczniu przyniesie Wam szczęście, odpędzi od Was wszystkie złe rzeczy i przyciągnie te dobre rzeczy. Teraz tak, mamy trzy opcje do, do, do wyboru. Możecie wybrać jedną z tych opcji, dwie opcje lub wszystkie trzy opcje. Teraz tak, pierwsza opcja, pierwsza opcja to jest taka przypinka ze studniówki z dwa tysiące osiemnastego roku. Tutaj, o właśnie, tutaj w drugiej, w drugiej grupie, czyli w drugiej opcji mamy przypinkę z pielgrzymki ma maturzystów z dwutysięcznego, również z dwa tysiące osiemnastego roku. I w trzeciej e, mamy e, taką podkowę, która jest symbolem szczęścia. E, jeżeli już e, e, wybraliście swoją szczęśliwą kartę, to możemy e, zaczynać. I zaczynamy od grupy pierwszej. I losujemy, czy wybieramy y, naszą szczęśliwą kartę. Y, naszą szczęśliwą kartą w tym miesiącu styczniu jest dwójka kielichów. To jest y, ta karta y, oznacza pa, y, y, pa, y, partnerstwo, współpracę, współdziałanie, ale również jest to jakieś e, Jakieś połączenie, jest to jakieś połączenie, jakaś unia, no właśnie, jakaś, jakieś połączenie, jakaś unia. To tyle, jeżeli chodzi o grupę pierwszą. Teraz przechodzimy do grupy drugiej. Grupa, grupa druga. Szczęśliwa karta dla drugiej grupy to będzie siódemka denarów. To będzie, że wy coś zrobicie i będziecie czekać na, na owoce waszej pracy. Możliwe, że już coś się zadziało albo już coś z, zrobiliście i teraz czekacie, albo będziecie czekać w tym, w tym miesiącu, styczniu na, na efekty, na działania waszej pracy. To tyle, jeżeli chodzi o grupę drugą. Teraz przechodzimy do grupy trzeciej. I tu mogę Wam powiedzieć, że to jest też moja grupa, bo ja też wybrałam tę grupę. I zobaczymy, jakaż, jaką będziemy mieli szczęśliwą kartę w tym miesiącu styczniu w grupie trzeciej. Aha. Kochani, to jest nowy początek, to jest rozpoczynanie czegoś, czegoś nowego, czyli tutaj będzie jakiś nowy początek. W miesiącu styczniu będziecie ro, rozpoczynać coś nowego. Być może będzie to coś, czego będziecie musieli się nauczyć od, od nowa, czy też na nowo.
Możliwe, że będziecie coś zaczynać od, od początku, od nowa i ten nowy, ten, ten nowy początek tutaj może przynieść Wam jakieś korzyści, korzyści fi-, finansowe, materialne. Kochani, to wszystko, jeżeli chodzi na dzisiaj. Na koniec tylko powiem, że zapamiętajcie swoją szczęśliwą kartę, bo ona będzie waszym szczęśliwym ta, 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 ta talizmanem, który przyniesie Wam szczęście w tym, w tym miesiącu, styczniu. Jeżeli Wam się podobało to, to, to czytanie, to zapraszam Was do subskrypcji i, la, i koment-, komentarzy.